Siemanko, z tej strony Mister Kokosik. Dzisiaj jesteśmy na mapce SKY DEN. To jest taki skyblock, tylko że z wieloma modyfikacjami. No i dopiero fajna zabawa zacznie się w tamtym budynku. To jest niespodzianka, co w tamtym budynku jest. Dowiecie się, jak dojdę tam. No i chyba wszystko o tej mapce powiedziałem. Resztę powiem w tamtym budynku. No, crafting najpierw robię. Sobie postawię tutaj, kilofa sobie zrobię. No i to jest wersja 1.4.7. No bo to jest najnowszy SKY DEN. No. Tutaj są jakieś mobki. Teraz, albo nie. Albo wejdę tak. Albo zrobię miecz, albo nie. Robię tak, że tutaj pójdę i tutaj mamy generator. Sobie zrobię od razu kamienny kilof. Nie wpadnij tam kamień. Tę tabliczkę zrobię. No. Teraz trzeba nakopać trochę kobla. I od razu wam mówię, że to nie będzie odcinek z kopania kobla. No. Pewnie już myśleliście, że będzie odcinek z kopania kobla. Ale nie będzie tu odcinku z kopania kobla. No po prostu nie, że nam niepotrzebny kobel, tylko to, że jest coś takiego, co będzie za nas kopało kobel. I dopiero zobaczycie, co to jest, jak dojdziemy na tamtą wyspę.
I tak już wam za dużo powiedziałem. No a co jest na tej wyspie? Resztę dowiecie się później. No to na początku trochę pokopię kobla, ale później już nie będzie tego kopania. No, widzę, że nawet szybko idzie. Tego, co najbardziej nie lubię w Skydenie, no i w Skyblocku, to, że no, trzeba kopać ten kobel. To jest wnerwiające. Robić przez, nie wiem, godzinę jedno i to samo, no ileż można. Ale kopanie kobla nie będzie przez cały odcinek. Odcinek będzie, nie wiem, maksymalnie 20-minutowy albo 15-minutowy, jeszcze nie wiem. Ale będę starał się robić odcinki podobnej długości. No po prostu, żeby były takie same, no i nie chcę robić tak, żeby ten jeden odcinek był 20-minutowy, a drugi 15. Po prostu będą, nie wiem, 17-15 minut, coś takiego. Według mnie takie 15-minutowe odcinki się fajnie ogląda. Moje postanowienie jest takie, że będę nagrywał co tydzień lub 2 tygodnie. No bo każdy wie, że no szkołę mam, no i inni też mają szkołę, no i po prostu nie wyrabiam się jeszcze, robię intra, no i po prostu nie mam czasu. Co jest? Aha, bo to jest 1.4.6 wersja.
No i tak myślę, że w Minecrafcie od 1.4.7 to tylko się zmieniło to, że są konie, co tam, no to przeciąganie w craftingu, no i to, że sobie klikasz na jeden przedmiot i się to zmienia. No to tyle tylko się zmieniło. No i niedawno ogarnąłem grę 7 Days. Pewnie wam się to kojarzy, ta nazwa, z nazwą Rogala, ale to nie jest Rogal. To jest gra o zombie. Po prostu trzeba przeżyć tam noc. Od 19 godziny zombie zaczynają no, po prostu szybciej chodzić. No i tam różne mobki się zaczynają pojawiać, których dzień nie ma. No. No i tam trzeba przeżyć. Są pistolety. Gra jest podobna do Minecrafta. Trochę lepsza grafika jest. No. Nie wiem, może nam wystarczy tego. A nie wystarczy. Nakopmy dwa staki. I chyba to będzie nasze ostatnie kopanie. Ostatni nasz kilof. No i za chwilę będziemy próbować się przedostać na następną wyspę. Tu są 4 wyspy. No i tam trzeba się dostać. Za chwilę wam pokażę te wyspy. No to tam jest portal. O, padłem. No tam mamy portal i chyba, no dwa portale, jeden do Endu, drugi do Netheru. Tam, oh fuck. Tam mamy krowę, tą muchomorkę, czy jakoś tak. Z tym takim, no, dirtem takim, no, jak on się nazywa. Już nie pamiętam. Fuck, znowu spadłem. To jest jakiś, no, z tym takim fioletowym, no, takim szarym dirtem. Zapomniałem, jak on się nazywa. Ale mniejsza o to, jak się nazywa. No, tam mamy krowę i tego dirta. No i tam się dowiecie, co tam mamy. No.
No i jak widzicie, tu są nowe no nie nowe mody, tylko mody. No na przykład to coś, nie wiem co to jest. Jakieś odłaminium. Nie wiem co to jest, co się z tego robi. Dopiero ogarniemy w trakcie gry. No i tam już ten budynek pewnie jak zauważyliście jest z nowych bloków. No i z normalnych bloków też. O to chodzi. Ale nie do wyspy, tylko do... O, jesteśmy przy tej pochodni. No i uciekła nam. Tutaj mamy. Może nam wystarczy. To będzie 20 łapek w górę, to ten. To nam wystarczy. Bo wiecie, ja już oceniam. Jak nie będzie 20 łapek, no to nam nie wystarczy. No to najpierw dawajcie łapkę, a później oglądajcie. Żeby nam wystarczyło. Ale znając życie nam nie wystarczy, no i nie będzie 20 łapek w górę. Albo i może będzie. Nie wiem. Ale widzę już światło. O, nawet nam zostaje, czyli będzie nawet ponad 20 łapek. Teraz tak, to sobie wyrzucimy, otworzymy. I wow, mamy ten moda, a questy. Tutaj robimy questy. A wcześniej tutaj mamy właśnie tą oto machinę, która nam tak jakby usuwa odcinki z kopania kobla. No. O. No, teraz idziemy do Gnollbossa. O, on coś tam tu nam pisze, welcome, coś tam. Nie będę wam tego czytał. No i powinniśmy mieć questa. O, mamy questa. Questa mamy. W sumie tylko prochu nie mamy.
No. Tylko nam trochę brakuje, żeby zrobić questa i mieć więcej questów. No i później, no, wziąłem. O, mamy proch już. Chodź. Klipciu, chodź, chodź, Klipciu. Chodź, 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 chodź. Nie, wybuchnął. Za bezczelny. Klipciu. Nie no, musiał spaść. Jak ja zdobędę... No, jeszcze szkielet. O fuck, dwa. No i spadły, no. Ja też spadłem. Ja cię. O tyle dobrze, że się nie wysypują rzeczy. A, zapomniałem pochodni dać. No, mamy pochodnie. Teraz tak. Może... Albo nie. Albo tak. Myślałem, że tu creeper jest. No. Weźmiemy tutaj, zatkamy dirtem. Może nam się tu zespawnią jakieś potworki. Teraz tak, kładziemy to tu, bierzemy śrubokręt i obracamy to. O, tak. No i to kładziemy tu. Tak. I też obracamy. I kopiemy. Jeszcze skrzynię weźmiemy sobie. O. Dobra. O, szybciej kopię, dobra. I no, ach, no, i mamy skrzynię i dobra, jest. Teraz jeszcze damy tak. I się nam pięknie kopie. No, to jest fajne, że można sobie szybkość zmieniać. Teraz spróbuję zrobić questa z tym klipciem. O, jaki shit! Myślałem, że on spadnie. Mnie strollował. No i klipciów nie ma. No, no to nie ma po co iść. Może tam będzie. Ale znając życie nie będzie. No i nie. Nie będę szedł spać, bo on po prostu chce zrobić tego questa, no i żeby było zrobione to, żebym mógł następne questy robić.
Mam pomysł, może jakbym wziął, zatkał to, może by się zespawniły. Tutaj zatkam. Tu i tu. I tu wyjście zrobię. Teraz sobie pójdę tutaj i się zespawnię tam. Może tam jakiegoś zabiję. O, może uda mi się. Nie no, spadł. Ale szkielet może go zabije. No zabij go. Czemu on nie strzela? Strzela. Nie no, jaki. Jeszcze lecę za kością. Gdzie ona jest? Nie. Nie mam jej. Nie dostałem kości. A może dostałem, nie wiem. Może dostałem. Myślałem, żeby jeszcze wgrać moda z licznikiem zgonu. Ale nie wiem, czy to jest aż tak potrzebne. Mogę to później tak zrobić, że możesz przejść do zadania. Jest. Jest. Będzie nam dużo trzeba kości. No i też tych rotten fleszy. No i spadł. A po co nam będzie to potrzebne, to zobaczycie. No. To idziemy zrobić questa. I zakończ. I mamy mięsko. Prawie sobie zjem. No. I tutaj weźmiemy od niego zadanie. No. I mamy od niego zadanie. Nie wiem, czy tutaj się da. Tu się da się. A nie. Teraz na razie się nie da. Na razie się da kupować. Może... Aha. Tu sobie można wynieść kamień na to.
Dobra, na razie nic nie wymieniamy. W sumie zadanie mamy dębowego drewna nazbierać. No to na tym questie ja kończę. Siemanko.